Klatka schodowa, pierwsze piętro, prowadzące do mieszkania. Wejście. Pokój z aneksem kuchennym, dosyć duży. Kanapa rozkładana, możliwość spania okazjonalnego. Szafy, wieszaki, część z wieszakami, część z półkami, zarówno na koszule, inne rzeczy, jak też półki mniejsze. I oczywiście u góry tak samo półki. Część odkryta, część zakryta. Okno, widok z okna, balkon, widok na siostry zakonne, ogród. Także tutaj nic nie będzie budowane, nic nie powstanie. Okolica cicha, spokojna. Przystanki autobusowe, tramwajowe w bezpośrednim sąsiedztwie. Stół, krzesła, piekarnik, piekarnik Boscha, płyta gazowa, półki, wygodne kosze na garnki, inne rzeczy, samodomykacze, szafki też domykają się bezgłośnie, cicho. Proszę bardzo. Szuflady tak samo domykające się po cichu. Lodówka z zamrażarką. Część zamrażarki, część lodówki. Pochłaniacz bardzo efektywny, z dużą siłą ciągu. Wentylacja grawitacyjna również. Przejście korytarzem, łazienka. Proszę uprzejmie. Toaleta, pralka. Junkers. Piec o funkcji grzania wody do centralnego ogrzewania oraz wody użytkowej.
Wygodna wanna, bez zniszczeń jakichkolwiek. Tak. I przejście do sypialni, małej, ale wygodnej, z dużym łóżkiem, 1,60 m bodajże. Widok z sypialni, ładny, zieleń, spokojna okolica. Szafka taka, w której można trzymać jakąś tam garderobę drobną, nie wiem, skarpetki czy jakieś takie rzeczy. No i tak by ta sypialnia wyglądała. I wyjście, korytarzyk. I raz jeszcze. I raz jeszcze. Spojrzenie. Bardzo wygodna funkcja gaszenia wszystkich świateł w domu, wszystkich świateł w domu jednym włącznikiem i można to jednym włącznikiem włączać też, tak? Także patrzymy, światełka się palą, jeden włącznik, gasną lampy. Ta jest na stałe zapalona, ale reszta się gasi. Tą gasimy tutaj. Jeżeli ona się nie pali, to tamten włącznik gasi i zapala nam całą resztę. Nie? Cała reszta, włącznie z sypialnią, również gasi się sypialnia i łazienka. Przy pomocy tego włącznika. Bardzo wygodna funkcja, jak chcemy szybko na przykład wyjść z domu i zgasić wszystkie światła. I to by było na tyle.